Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, odcinek z serii, gdzie odbudowujemy kluby. Dziś bierzemy pod lupę Chelsea. Nowych widzów zachęcam do łapkowania i do subowania kanału, żeby nie przegapić następnych materiałów. A dziś moja najlepsza kariera Chelsea, więc jak widzicie, już w roku 2020 wygrywamy Premier League przed Manchesterem City, przed Tottenhamem, przed United i przed Liverpoolem. Może teraz przyjrzyjmy się bardziej szczegółowo tabeli, jak prezentowała się na koniec sezonu w lidze angielskiej. Właśnie jak mówiłem, Liverpool poza top 5 na piątym miejscu, Liverpool, przepraszam. Arsenal na siódmym, spadają z ligi Aston Villa, Nottingham i Sheffield United. Zobaczmy jeszcze, jak się prezentowała statystyka strzelców. Jak widzicie, Christian Pulisic z 27 bramkami, przepraszam, został królem strzelców. Z naszych jeszcze jest tutaj Callum Hudson-Odoi z 14 bodajże. I to było na tyle z asystami, jeśli chodzi to 13 ma Christian Pulisic, 7 ma Mason Mount. Czyli talenty, talenty, talenty w Chelsea, które są: Ruben Loftus-Cheek z 6 asystami. No i tak, i Andre Onana 21 czystych kont, najlepszy bramkarz sezonu w Premier League. Zobaczmy może jeszcze w centrali składu. Zobaczmy, jak prezentował się skład. Abraham 89 na napadzie. Lecimy dalej. Mason Mount 89 także. Christian Pulisic 88. Callum Hudson-Odoi 87 oceny ogólnej. Następny Declan Rice 87. Transfery ocencie też myślę, że takie dość realne. N'Golo Kante 90, nasz kapitan. Jako drugi defensywny. Ben Chilwell 85. Kurt Zouma 84 oceny ogólnej jako jeden ze stoperów. Milan Skriniar 92 oceny ogólnej. Na prawej obronie będzie Reece James. Reece James 87 oceny ogólnej. Andre Onana 90 na bramce. Onana. Ben Foster rezerwowy bramkarz 72. Jan Bednarek rezerwowy stoper 81. Ruben Loftus-Cheek rezerwowy piłkarz 85, podobnie jak Jorginho rezerwowy 83. Openda 83, ciekawy belgijski piłkarz. David Neres 86 i tylko rezerwowym jest Brazylijczyk. Batshuayi 82, Azpilicueta 80, schyłek kariery. Willian podobnie na schyłku kariery 77, Brown 78, Billy Gilmour 77, Matt Miazga 76, Emerson 82, Van Ginkel 77, Hamza Choudhury 80, Victor Moses 76, Cumming 64, Matsens 66 i Fikayo Tomori kontuzjowany 85 oceny. I teraz przejdźmy do centrali składu i zobaczmy, kto ile miał bramek. Christian Pulisic 34 bramki, Hudson Odoi 19 bramek, 7 asyst, Pulisic do tego 15 asyst, Abraham 18 goli, 7 asyst, 16 Neres bramek, 13 Openda, N'Golo Kante 11 bramek, Openda 13, tak jak mówiłem, Mason Mount 10 na 10, czyli double pack Masona Mounta, 10 goli, 10 asyst, Ruben Loftus-Cheek 7 goli, 7 asyst, Michy Batshuayi 6 goli, 1 asysta Michiego, Emerson 3,1, Zouma 3,1, Reece James 3,2, Declan Rice 3,4. I tak prezentowały się takie statystyki naszych piłkarzy. Może teraz przejdźmy do omawiania sezonów, no bo sezony były naprawdę, naprawdę ciekawe. Pierwszy sezon, przepraszam, kluby 1, tytuły ligowe także 1, w krajowych pucharach zwycięstwa 2, najwyższy transfer 55 milionów. No i tak prezentował się sezon w naszym wykonaniu. Wszystkie trzy sezony, jakie zagraliśmy w naszym wykonaniu w barwach właśnie ekipy The Blues. No i pierwszy sezon udało nam się wejść do Champions League, taki jaki był plan. W UEFA Super Cup mieliśmy iść do finału, ale się nie udało. UEFA Champions League byliśmy w ćwierćfinale, raz menadżer miesiąca. Najdroższy transfer to Milan Skriniar za 55 milionów, odszedł do Kepa za 58. Pozycja w lidze na koniec sezonu miała czwarte miejsce. 14 porażek na koniec sezonu. 21-22 nie udało się wygrać ligi. 20-21, przepraszam, nie udało się wygrać ligi. Menadżer miesiąca dwa razy, menadżer roku ani razu nie zdobyty. Przyszedł do nas Neres za 35 milionów, odszedł Morata za 52. Miejsce w lidze trzecie. Na koniec sezonu 7 porażek tylko, więc już spory progres. No i ten sezon to sezon nasz ostatni, gdzie udało się naprawdę wygrać praktycznie wszystko. Potrójna korona, przyszedł do nas Jan Bednarek, który został zwycięzcą Ligi Mistrzów. Antonio Rüdiger 47, pozycja w lidze pierwsza i tylko 4 porażki na koniec sezonu. Jeszcze zobaczcie, przepraszam, na ten budżet transferowy 500 milionów do wydania, a my mamy taki skład, gdzie zdobywamy potrójną koronę, czyli można powiedzieć kariera w pełni spełniona właśnie pod skrzydłami Chelsea. Nasza Chelsea wygrała wszystko. W finale Ligi Mistrzów z Juventusem 2-1 zwycięstwo w 2020 roku, 28 maja 2-1 pokonaliśmy Juventus. Po drodze eliminowaliśmy takie kluby jak między innymi... Jeszcze wygraliśmy, przepraszam, The Emirates FA Cup 1-0, przepraszam, z Crystal Palace w finale, więc już mamy potrójną koronę. Wygrywaliśmy w półfinale z Manchesterem United, eliminowaliśmy także Atletico Madryt po drodze 2-1 i 2-1, czyli 4-2 w dwumeczu. Lazio wyeliminowaliśmy 2-0 i 3-1, czyli 5-1 w dwumeczu, czyli można powiedzieć zdobyte wszystko w tej karierze, tylko chyba nie udało się wygrać Carabao Cup, ale to zaraz sprawdzimy, bo coś mi się wydaje, coś mi świta, że ja właśnie z Carabao Cup odpadłem dosyć wcześnie. No tak, nie było nas w finale, byłaby poczwórna korona, odpadliśmy w ćwierćfinale z Tottenhamem po rzutach karnych 5-4. Ale tak ogólnie karierę uważam za bardzo udaną. Napiszcie, co wy sądzicie o tej karierze, jaki następny klub. Pisaliście już tam, że Schalke ma być, więc spróbuję może Schalke odbudować na przeciągu jakichś 3 sezonów. Łapka, subik i widzimy się w kolejnych materiałach na tym kanale. To było na tyle. Na razie. Cześć.